Do nas! Chodź tu do nas! Chodź tu do nas! Chodź tu do nas! Chodź tu do nas! Widzimy jakiś stempel na kurteczce! Czyżby to Solidarność Walcząca? Chodź tu do nas! Proszę Państwa, brawami witamy wójta gminy Darłowo. Panie wójcie, sytuacja doszła, drogi Franciszku, do ściany. Przybyliśmy tutaj do ciebie nie po to, żeby ci kadzić, nie po to, żeby cię głaskać. Nie gniewaj się, przybyliśmy tutaj, żeby cię dzisiaj zdrowo opierdolić. Nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia, kochany. Wszyscy mówią, że cię głaszczę, ale żarty się skończyły. Naprawdę będziemy przychodzić tu co tydzień. Co tydzień aż do skutku. Masz bezwzględnie szansę, by jeszcze wejść z nami w porozumienie. Ja przygotowałem to porozumienie. Spokojnie teraz wejdź, jeśli za 20 minut, za pół godziny wezwiesz komitet organizacyjny do siebie, możemy rozmawiać, możemy wejść na drogę porozumienia. Natomiast jeśli będziesz w dalszym ciągu przyjmował te postawy, co przyjąłeś na ostatnim zebraniu, to nasz czas już dobiegł końca. Po prostu będziemy tutaj do skutku. Czy chciałbyś coś powiedzieć, czy mamy za pół godziny do ciebie wejść? Proszę cię bardzo.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że tyle osób, choć liczyłem, że będzie więcej, przyjdzie tutaj, ale no 311, nie?
Było 300 o siódmej.
Ale mniejsza z tym. Proszę Państwa, <clears throat> zimno Wam, co?
Nie jest zimno! Nie jest zimno!
Widzę, że rodzina Podgórskiego jest nierozgrzana i krzyczy. Ale dobrze. Proszę Państwa, dzisiaj tak się składa, że mam dzisiaj wolne, jadę do sądu, ale niemniej jednak, jak tylko się obrobię, to tu wrócę, bo dzisiaj są szczególne wydarzenia, w gminie sesja. Wy jesteście zwłaszcza. Nawet gdyby przyszła jedna osoba, to jest bardzo ważne, tym bardziej w bardzo ważnej sprawie. Zapraszam, tylko musimy sobie zagospodarować tak czas, żeby porozmawiać nie na ulicy, a spokojnie, bo mamy warunki, tutaj mamy ładny urząd i zapraszam do środka. Jeśli macie coś spisane, chcecie rozmawiać, albo wszyscy, albo sobie reprezentantów zbierzecie, czy wybierzecie. Proszę bardzo, zapraszam, bo sprawa jest bardzo ważna. I <clears throat> nie tylko od 14 lat. I bardzo zapraszam tutaj do siedziby urzędu. Proszę bardzo. Ja na 11 mam rozprawę, także tutaj tylko mam praktycznie niecałą godzinkę czasu, ale ponieważ muszę sprawy bieżące przekazać pracownikom, bo mamy w środę też szczególne spotkanie. Musimy Ja tak powiem na temat pieniążków gminy i żeby przygotować się na to. Ja zostawię te dokumenty i zapraszam na sesję, zapraszam na spotkanie. Ja ze swojej strony, dzisiaj kalendarz wygląda tak, że sesja jest, mam wrażenie, że się odbędzie chyba, nie? <clears throat> Przyjadą, każdy ma swój czas. I sesja jest, po sesji prosiłem, żeby się spotkać z radnymi, żeby rozmawiać na te tematy, tym bardziej trzeba do 15 budżet uchwalić. Dzisiaj to widzę nikłe szanse, ale jutro proszę bardzo, możemy się spotkać. O której porze wam może być o 6 rano. Dla mnie to jest... Dzisiaj, proszę panią, ja dzisiaj do sądu jadę i nie. W biegu tego nie będziemy rozmawiali, bo to każdy musiałby się wypowiedzieć, to nawet to samo spotkanie dzisiaj jest. Proszę bardzo, ja mam o 11. Jak macie petycję, to proszę przekazać. O 11 mam sprawę, myślę, że wrócę gdzieś pół do drugiej. No, proszę bardzo. Witam was szczególnie w urzędzie w ten pochmurny dzień, ale myślę, że dla dobra się spotkaliśmy gminy i dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, proszę jeszcze nie uciekać, takie uroczyste wręczenie.
Panie Janku, ja nigdy nie uciekam, bo nie mam przed czym i przed kim.
No, nie wyobraża pan sobie, że jako cywilizowani ludzie pobijemy pana przed gminą, bo nie jesteśmy tacy.
Nie, broń Boże.
Proszę, momencik. O. Proszę państwa, to jest to, co mówiłem. Wprowadziliśmy trzy punkty podstawowe. Gdyby one jeszcze w trakcie negocjacji doszły, pan wójt się zastanowi do czwartku najpóźniej. Tu już wspominaliśmy o tym o 7 rano. Ja wierzę, że już jutro będzie się chciał ze mną spotkać i z komitetem organizacyjnym.
Co pani tak rączka drży?
Bardzo proszę, panie wójcie, przekazuję pierwsze trzy punkty, które nam tutaj się nasunęły podczas tego wiecu. Do końca dnia nie wiem, co jeszcze będzie tutaj zgłaszane przez postulaty z innych sołectw. Na razie mamy przestrzeń uzdrowiskową tutaj ujętą.
Ja jestem przygotowany na tej chwili na te tematy do rozmowy, tylko jest potrzebny czas.
Proszę państwa, pan wójt widać jest pełen dobrej woli.
Mogę pokazać nawet, mogę pokazać, że tu mam zawarte i na piśmie. Nie ma sprawy. Czas i proszę bardzo.
I panie wójcie, to spotykamy się jutro o 12.
Ja myślę, że dobra pora.
Jutro o 12, natomiast my zostajemy tutaj jeszcze. Panie wójcie, proszę rozpocząć pracę.
Czujcie się jak u siebie w domu.
Czujemy się jak u siebie w domu, dziękujemy. Pan wójt rozpoczyna pracę, obudzenie pana wójta.
Bardzo przepraszam, ja dzisiaj powiedziałem, dzisiaj mam wolne. I przyjechałem specjalnie dla was tutaj, między innymi. I też przyjechałem.
Czujemy się zobowiązani, czujemy się zobowiązani.
I proszę tego nie przekręcać. Dość kłamstw i oszczerstw, no.
Dość kłamstw i obłudy władz gminy! Dość, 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 dość!